Pod kierownictwem Janusza Stokłosy. Uśmiechy na naszych ładnych twarzach e, wynikają z tego, że z, z dużą ulgą, tak,
To ja może powiem, z czego wynikają. No, z dużą ulgą przyjęliśmy rozpoczęcie roku dwutysięcznego. Nie mieliśmy wątpliwości, czy ten rok kończy tysiąclecie, czy rozpoczyna, ponieważ słuchamy fa- fachowców w tej sprawie i oni wiedzą, takich wątpliwości nie mieliśmy, ale oczywiście z ulgą przyjęliśmy sprawę braku pluskwy milenijnej, o której się tyle mówiło.
no to wiadomo.
Wszystko jest w porządku. U ciebie jak?
Właśnie chciałem się podzielić z tobą i tym samym z państwem taką e, przygódką, którą miałem przed Sylwestrem.
Aha, jeszcze wracasz przed Sylwestrem.
Ja nie mówiłem o tym, bo, bo nie byłem pewien, a teraz to chyba już wiem na pewno.
Byłeś na balu? Przepraszam.
I tak coś mi przerwało sen, jakieś takie chrobot może to był.
Która to była godzina?
Jak dziś pamiętam, było ciemno.
To mogła być czwarta po południu, prawda?
Mogła. I zaniepokoił mnie ten dźwięk, bo nikt z moich domowników nie wydaje takich dźwięków.
Aha, a jak on, czy mógłbyś go odtworzyć jakoś?
Ten dźwięk?
Tak.
No mógłbym spróbować. Tylko tak do mikrofonu prosto muszę.
No spróbuj.
Taki był.
To rzeczywiście znam twoich domowników i nie spotkałem się z tym, żeby ktoś taki dźwięk wydawał.
Mm. Zaniepokojony wyszedłem spod przykrycia i zobaczyłem w półmroku ruch na podłodze.
Tak?
Coś się ruszało. Byłem troszkę zaspany i zdenerwowany, więc po prostu kapcem utłukłem to coś.
A to było żywe.
Później już nie. I jak zaświeciłem światło, to już wszystko było jasne. To była pluskwa milenijna. Już donikąd nie doszła, był prąd, telefony działały, banki nie zostały spustoszone. Wszystko dzięki mojemu kapcowi.
A powiedz mi, czy ona jakiś zostawiła ślad? Że, że...
Nie, potem starłem to ręcznikiem takim.
A miała krew?
Taki, taki glut mokry został. Nie wchodźmy w szczegóły, no po prostu uratowałem świat.
Nie no, teraz, teraz już nie. To bardzo ci dziękujemy.
Proszę bardzo, zawsze chętnie, jakby coś, to służę kapcami.
Przepraszam bardzo, że przeszkadzam, ale otrzymałem właśnie e-maila, że jest pan piękny. Gratuluję, to, to moje zdanie też tak. Jestem piękny. Dziękuję, wiem już, jestem piękny. Proszę Państwa, a oto nasi goście. Leszek Ziętkiewicz. Teraz jak nie jestem ministrem, to nawet przy panu, panie Piłka, stoję se na luzie.
Nieodmiennie w programie M D M-u Pajacyki. Cały czas z podziwem patrzę na listonosza, który donosi nam kolejne przesyłki od Państwa. Dziękujemy za wytrwałość.
To znaczy niewiele w kraju się zmienia też.
Ale to mnie cieszy. No, pluskwa nie żyje, a pajacyki są. I dobrze.
Ja słuchaj, krzyżówkę. Hasło jest takie. Nadziali go na Azję Tuhajbejowicza.
Beret.
Pal.
Ja wiem, ale, <laughs> ale to nowa technologia, nie?
Tak, odwrotnie.
Bo jak, jak pamiętam z filmu, to Azja miał ten pal gdzieś tak, no tu gdzie boli strasznie, a
W każdym miejscu bolało, wiesz?
pal boli wszędzie, ale żeby nadziać,
No. Że opowiadanie o palu, nie o Azji, tylko o palu.
ale pal na człowieka nadziać, to może być bardzo ciekawa konkurencja.
Znaczy. No to tak sobie wymyślili.
No to dobrze. Naszymi gośćmi są, proszę Państwa, Jan Nycek. Prosimy.
Proszę usiąść, panie Janie, nie, nie za blisko. Pan Mateusz Blicharczyk.
Jarosław Bielan.
Jak myślisz, który z panów jest niebezpieczniejszy?
Każdy jeden. Proszę Państwa, myśmy w M D M-ie prezentowali już dosyć dużo różnych form sprawności fizycznej e, prowadzącej do umiejętności samoobrony, do walki, do tego, owego, ale mnie już się w głowie kotłuje, bo się okazuje, że wciąż są jakieś inne wynalazki, zjawiska, które różnią się od poprzednich. I panowie, ja nawet nie jestem w stanie dokładnie powtórzyć, co napisane. Prezentujecie International Combat, czyli międzynarodową walkę, sztukę walki pewnie, o, na, o nazwie.
Kalaki.
Kalaki oznacza najstarszy system filipińskich sztuk walki brązowego narodu.
Rozumiem, że to też trzeba się uczyć siedemdziesiąt lat, żeby to poznać, nie?
Nie. Nie. Właśnie jedną z zalet tego systemu jest to, iż w dużo szybszym czasie można się nauczyć. Średni czas uzyskania stopnia mistrzowskiego w Combat Kalaki wynosi trzy lata.
A na czym ona głównie, jaka jest filozofia tej walki? Czy to jest, czy to jest obronna sztuka ob-, obrony, czy ataku, czy w ogóle walki, czy... Bo nic nie wiemy o tym.
Przede wszystkim chodzi o walkę, która ma znaczenie o przetrwanie, czyli walkę, która no, jest bardzo wyrafinowana. No tak jak w rzeczywistości, walka jest po prostu walką i e...
Czy ja już rozumiem z pana dyplomatycznej odpowiedzi, że nie jest to szlachetna sztuka samoobrony, unikanie ciosów, tylko jak trzeba, to trzeba komuś przylać, to, to kalaki się przydaje do tego.
raczej, raczej tak. Raczej tak.
No, to to mamy załatwione. Czy potrzebne są takie scyzoryki, jak pan przyniósł, czy są różne narzędzia?
E, Broń, broni jest dość dużo, ponieważ jest, jest w Kalaki, wywodzi się to jak gdyby z tradycji filipińskich, a w tradycji używano różnego rodzaju przedmiotów.
Wszystko może być bronią tak naprawdę.
Dokładnie, dokładnie.
Generalnie staramy się kłaść nacisk na, na realia i na, na zdrowy rozsądek, bo niestety, mówię, na ulicy nie ma sędziego, nie ma nikogo, kto tę walkę może przerwać. Czasami walczymy po prostu, znając dzisiejsze realia w Polsce, walczymy o własne życie.
Ciekawi mnie, czy mieli panowie okazję sprawdzenia skuteczności kalaki w stosunku do, nie wiem, innych sztuk typu karate, czy jiu-jitsu, czy coś takiego podobnego.
Innych sztuk walki?
To znaczy, żeby, żeby tu wszystko było jasne, jednym z głównych filarów Kalaki jest system B A S trzy, który opracował doktor Andrzej Bryl.